Pan Tezeusz, część trzecia. Po zabiciu Minotaura i porzuceniu Ariadny, Tezeusz i ocaleni Kreteńczycy popłynęli do domu. Statki wracające z Krety miały zwykle wywieszony czarny żagiel na znak żałoby. Na statku jednak trwały dzikie imprezy i Tezeusz zapomniał o tym na he he śmierć. Widząc czarny żagiel, król Egeusz był przekonany, że syn odłożył łyżkę i rzucił się w rozpaczy do morza. Tezeusz objął rządy i jako król sprawował się dobrze. Niejaki Pejritoos chciał więc sprawdzić, czy król Aten jest rzeczywiście taki wielki i udał się na pola Maratonu, gdzie chcąc przebić wyczyny Tezeusza, ukradł całe bydło w okolicy. Wieść o tym szybko dotarła do naszego bohatera.
Wyłaź, złodzieju! Oddawaj na marciznę!
Wielki heros Tezeusz. Od dziesięciu lat król Aten. Wykonawca słynnych siedmiu prac Tezeusza. Znany pogromca potworów. A ja jestem...
Zwykłym złodziejem krów! Mu?
Poznajesz to miejsce? To tu przed laty rzekomo pokonałeś wielkiego białego byka, który wedle legendy spłodził Minotaura, którego też rzekomo pokonałeś. Ale ja nauczyłem się nie wierzyć mitom na słowo.
Podważasz prawdziwość greckiej mitologii? To jeszcze podważ to, że Ziemia jest dyskiem, a jej środkiem jest głaz Omfalos w świątyni Apolla w Delfach. Okrągłościemco.
Zawsze lepiej sięgać do różnych źródeł. Włączyć myślenie. Wiesz, prorok T V N S mówi o tobie tak. Wróżbita republikatywista.
To zamiast kraść krowy, trzeba było się przyjść i zapytać.
Chciałem tylko udowodnić, że wcale nie jesteś taki zajebisty. O, wielka mi sztuka pokonać jakiegoś starego byka albinosa, a później jego zdeformowanego cielaczka w jakiejś samowoli budowlanej. Ja ukradłem całe bydło w okolicy.
Mu?
Trochę mi się potem rozbiegło, ale liczy się. A z racji tego, że jestem też większy, to żeby dodatkowo udowodnić swoją wyższość, dam ci też w mordę.
Zjem cię i wyżygam, tak jak ty na Kronos swoje dzieci.
To ja cię zjem, niczym bogini Demeter, oszukana na uczcie króla Tantala, który podał do zjedzenia własnego syna, zjadła księcia Pelopsa.
A ja cię zmiażdżę, jak Zeus zmiażdżył potwora Tyfona górą Etną.
Tak? A ja ci urżnę jajca! Jak tytan Kronos urżnął Uranosowi i potem wrzucił je do morza pod Cyprem.
No to ja cię wydymam, tak jak Herkules pięćdziesiąt córek króla Tespiosa.
Tak? To ja też cię wydymam, tak jak król Lapitów Ipsion wydupczył chmurkę w kształcie Hery, którą oszukał go zazdrosny Zeus.
Tak? No to ja cię nie wydymam, tak jak Kasandra Apolla, chociaż obiecała mu dać za dar proroctwa, za to ten ją później srogo ukarał, bo przestano wierzyć jej przepowiedniom.
Ach tak? No to ja też się nie wydymam, tak jak Bellerofont nie wydymał Stenoboi, a ta mimo to oskarżyła go później o gwałt, ale w sumie spoko, bo po wielu perypetiach uzyskał Pegaza, z którego zrzucił później z wysokości kłamliwą wszetecznicę.
Co? Nie dosłyszałem, możesz powtórzyć?
Wszetecznicę kłamliwą zrzucił z jej wysokości.
No to ja! Ja sobie zrobię z ciebie flet, jak Faun Pan zrobił sobie z zamienionej w trzcinę nimfy Syrius.
Tak? A... A ja cię schlam, jak Odyseusz Cyklopa Polifema i się zwalisz na ten swój głupi ryj.
Sam się schlam, tępy wieśniaku. Mam tu ze sobą wino, którym będę świętować pokonanie ciebie.
A ja mam tu wino, którym będę se świętować pokonanie ciebie. I jeszcze se podjem tą jałówką, co ją ukradłem.
Tak? A ja ci nie będę czekać, aż ci wpierdzielę, tylko sobie strzelę go od razu.
Tak? A ja se strzelę dwa.
Oddawaj bydło!
Never!
Herosik zasrany.
Bykobójca!
Krowojebca!
Syn stópkarza! A masz!
A. Tezeusz? A to, a to prawda, że, że Amazonki to sobie obcinają cycka?
Co ty? Normalnie mają dwa pały, tylko trochę małe, bo to wysportowane babki.
A ten... Naprawdę pokonałeś tą wielką, dziką świnię Faję z Kromyjon? Podobno była wielka jak dom.
No to można powiedzieć, zaszedłem ją drzwiami od podwórka.
A, a, a ten y, szalony zapaśnik, król y, Kerkion, co to wyłamywał ludziom kręgosłupy.
Wyzwał mnie na zapasy, ale wtedy można by powiedzieć, zaszedłem go drzwiami od podwórka.
Ej, ja to cię szanuję, Tezeusz. Ty jesteś fajny killer.
Co się tak ochoty?
Aj, bo inaczej byś nie przyszedł. Tak naprawdę to jestem Pejritoos, król Lapitów. Od zawsze podziwiałem twoje czyny. Bardzo chciałem cię poznać, a, a wiesz, jak to jest. Człowiek wstydzi się zagadać, to chodzi dupę obrabia.
Nie mam żalu. To co, Brudzia?
A chętnie. Pejritoos.
No i skończyło się winko.
A, a ja mam jeszcze jedno.
O.
Pejritoos i Tezeusz zostali najlepszymi przyjaciółmi. Jedna z wersji mitu głosi, że też i kochankami. A jaka jest prawda, to już każdy, kto skosztował taniego wina, wie, zdarzyć się po nim mogło wszystko. Ale spokojnie, uwiedli potem i uprowadzili jeszcze wiele kobiet i przeżyli mnóstwo przygód. A do kobiet na dłuższą metę dwaj przyjaciele nie mieli szczęścia, co doprowadziło do najgorszego z ich pomysłów.
Ach, już nie smakuje tak jak kiedyś, kiedy byłem jeszcze młodym kawalerem. Pamiętasz to z twojego wesela?
O, na weselach to mi zawsze najlepiej winko idzie. Nie zna życia ten, kto nie srał i nie żygał jednocześnie. A właśnie! Jestem znowu wolny i pragnę się ponownie ożenić.
Dziękuję, Amareno. Żona to jest fajna sprawa. Moja Fedra jest niezwykle rodzinna. Mojego syna z poprzedniego małżeństwa pokochała od razu. Wciąż upiera się, żeby go kąpać, chociaż chłopak ma już siedemnaście lat. A z kim ty chcesz się ożenić, Pejritoosie?
No, na pewno nie z pierwszą lepszą. Dla kogoś takiego jak ja, to co najmniej córka Boga, co nie?
Ba, dla mojego przyjaciela to najwybitniej córka samego Zeusa.
To ja chcę Korę za żonę.
Jak, skoro ona jest żoną Hadesa, który włada Hadesem?
A co ty na to, Tesi? Żebyśmy odwalili coś szalonego?
Teraz, demonie, nie kuś!
Idziemy do Hadesu! Po moją żonę Hadesa!
Dobre, tylko wezmę winko na drogę. O Moreno!
Kora! Koreczko! Juhu! Zostaw tego nekrofila i chodź do mnie. Eee, da, daleko jeszcze?
Nie wiem. Nie wiem nawet, jak tu wleźliśmy. Chyba się kręcimy w kółko. Wdepnąłem swojego bełta sprzed godziny.
M- mówiłeś, że, że wiesz, którędy iść.
Heros nie ma celu, a ma tylko drogę. Nasza sprawa jest słuszna. Tę biedną dziewczynę Hades, który włada Hadesem, porwał przemocą!
A to drań! Tak nie wolno robić! Uratujemy ją!
Właśnie. Właśnie, właśnie. I ją porwiemy.
A, a, a jak my sobie później wrócimy? Charon już nas przez Styks nie przewiezie, po tym jak mu dałeś mordę. Wiesz co, Tezeusz, im bardziej jestem trzeźwiejszy, tym ten nasz pomysł wydaje mi się głupszy.
Dlatego powinieneś się jeszcze napić. Cholera. Skończyło się winko.
Lepiej zapytajmy kogoś o drogę. O, tu jest jakaś chatka. O, i są krzesełki.
Daleko zbłądziliście od domu, szlachetni herosi. Możecie spocząć po trudach podróży w naszym przybytku.
Jeśli macie pieniądze.
Przybyliśmy po to. Jakiej tam, no, córkę Zeusa.
Po moją żonę przyszłą.
Dobrze. Zaraz mi wszystko opowiecie, dam wam winka, mleko i przyniosli.
Aha. A kim wy w ogóle jesteście, dziewczyny?
Jesteśmy Erynie. Prowadzimy ten skromny burdel.
Agencję.
A ponadto jesteśmy boginiami zemsty. Charon pozdrawia.
Megajro? Tyzyfono? E, doniesiono mi o dwóch obcych w Hadesie, którym władam ja, Hades.
To ci dwaj, Hadesie, władco Hadesu, robili burdy na terenie całego obiektu i wypróżniali się w niedozwolonych miejscach.
Widzę, że widzę, że robiłyście im ryje dość fachowo. E, będą coś pamiętać?
Nie, panie, zesłałyśmy im koszmary. Śni im się teraz, że przejeżdżasz ich swą niewidzialną karocą.
Nie lubię się za bardzo pokazywać w snach. On za dużo się zmienia na erotyczny. Ha, chwila. Tego znam. No tak. Pan Tezeusz. E, a ten, ten gruby to kto?
Niegroźny, jakiś Pejritoos. Po pierwszym oklepie wybłagał u mnie winko i opowiadał, że szuka żony. Całkiem słodki, nawet mu dałam.
Szuka żony? W Hadesie? E, którym władam ja, Hades? W sumie już jeden grubas to kiedyś zszedł po żonę. No dobra, to niech pogada jakąś sztuczkę, to, to pogadamy.
Tylko że on nie zszedł tu po swoją żonę. On przyszedł po konkretną i to po żywą. Po jakąś, hmm, córkę Zeusa.
<laughs> Po córkę Zeusa? Żywa jest tu tylko jedna. Moja żona.
To na pewno będzie wiedziała, o kogo chodzi.
Eee, Megajro, czy, czy Cerber już dzisiaj jadł?
Nie, panie.
Nie. E, no to dziś sobie porządnie podje. E, zabierz do niego tego grubego. Na obiad.
Mam coś ugotować?
Cicho. A co z tym drugim?
A pan Herosik, jak sobie tutaj posiedzi tak z dziesięć lat, to może zmądrzeje. E, pójdę przygotować zaklęcie.
Gdy Tezeusz się obudził, przekonał się, że nie jest w stanie wstać, nawet gdy kac zaczął puszczać. Król Aten siedział tak kilka miesięcy, aż w końcu Herkules przy okazji wykonywania ostatniej ze swoich prac, uprowadzenia Cerbera, ciągle zadziwiająco najedzonego, zawitał do podziemia. Po drodze spotkali się. Herkules uprosił Hadesa, który włada Hadesem, by ten uwolnił Tezeusza.
Pod nieobecność męża Fedra popełniła samobójstwo, po tym jak jej pasiek Hipolit odrzucił jej zaloty. Zostawiła Tezeuszowi list, w którym oskarżyła jego syna o gwałt. Tezeusz w gniewie go zabił. Zabicie członka najbliższej rodziny to dla Greków największa zbrodnia. Tezeusz, już i tak średnio kochany w mieście, udał się na wygnanie. Trafił na wyspę Skiros, gdzie umarł w samotności, kiedy podobno spierdzielił się z klifu do morza. Wystąpili jako Tezeusz Oliwia Palich,
Największy motherfucker, król Edyp.
jako Hermes i Mefedron Michał Borkowski, jako Atena, Tyzyfona i piękna bosonoga niewolnica Elwira Rozbicka,
Zabiorę na koniec świata, znajdziemy już daleko sąd. Zabiorę brata na koniec świata, tam zbudujemy wspólny dom.
jako Eurydyka, Hera i Amarena Joanna Skrzetuska, jako Medea, Poliamoria, Kora, Eris i Jałówka Weronika Turemka, jako Aitra, Pandora, Ariadna, Demeter, Afrodyta i Megajra Łucja Złoch,
Jeszcze trzeci moment. Bibliografy pełnej
jako Zeus, Egeusz, Orfeusz, Dedal, Menel i Pejritoos Daniel Pugacz, Jako Hades, Perifetes, Sinis, Skiron, Prometeusz, Hefajstos i Parys, Cezary Palich.